Siemanko moi drodzy, z tej strony Osep Y T i właśnie dobiliście dwie łapki w górę pod ostatnim filmem, a więc nagrywam od-, kolejny odcinek z serii, gdzie przedstawiam najlepszych zawodników z danego klubu w FIFA Mobile dziewiętnaście. A dzisiaj wybraliście w komentarzach Real Madryt. No i jeśli chcecie następny odcinek z tej serii, to te musicie zostawić dwie łapki w górę. No i w komentarzu napiszcie, jaki klub chcecie w następnym odcinku. No i możecie jeszcze zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja już lecę z bramkarzem najlepszym z Realu Madryt. No i tutaj będzie Thibaut Courtois, dziewięćdziesiąt karta, solidny bramkarz, więc go wybieram. Dobrze, tutaj L B mamy, wow, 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 to ty Marcelo, dziewięćdziesiąt pięć, bardzo, bardzo dobrze. No i dalej, C B mamy Sergio Ramosa, Sergio Ramosa Toty dziewięćdziesiąt sześć. Wow, to jest świetny obrońca na tej karcie. I tak ogólnie w prawdziwym życiu. No i dalej, dalej jedziemy. Mhm. Coś mi się tu zacięło. Dobra. Teraz już powinno działać. Dobrze, dalej tutaj będzie Varane dziewięćdziesiąt cztery, też karta Toty, a więc bardzo dobry obrońca. No i teraz R B. Bierzemy. Na R B mamy tutaj Carvajala dziewięćdziesiąt pięć. Ym, no, wow, z tego eventu La Liga Rivals dziewięćdziesiąt pięć R B, więc wow, Carvajal dobrą dostał kartę, muszę przyznać, bardzo nawet dobrą. I teraz pomocnik. Na razie ob-, na razie obrona Realu jest bardzo, bardzo dobra, z bramką też. No i tutaj zaznaczam C D M, sam standardowo. I jeszcze sam muszę zaznaczyć. Oj, tutaj mi się odznaczyło. Sam. Jest ok. Dobra, i teraz biorę. Uhuhu, najlepszym z La Liga Rivals jest Luka Modric dziewięćdziesiąt osiem. Najlepszą, najlepszym, najlepszą dostał kartę pomocnika. Wow, dziewięćdziesiąt osiem Luka Modric. No to już jest karta, no powiem wam, bardzo, bardzo dobra. No chyba nawet jedna z najlepszych w FIFA Mobile. I dalej no, muszę wybrać to Niego Krosa dziewięćdziesiąt cztery karta z Ligi Mistrzów. No muszę przyznać, karta przednia, przednia. Tutaj jeszcze tak zamienię. Ok. I tutaj dalej biorę Isco C M dziewięćdziesiąt jeden, karta Liga Mistrzów, a więc go biorę. No i tutaj muszę zmienić to, odznaczyć to, odznaczyć to, odznaczyć i wziąć L M. No i kto tutaj będzie?
Tutaj będzie Gareth Bale dziewięćdziesiąt cztery. No więc no, nawet dobra karta, muszę przyznać. No nawet, to jest dobra karta. dziewięćdziesiąt cztery to jest dobra. Gareth Bale, ta walentynkowa ka- karta dziewięćdziesiąt cztery. <clears throat> Dalej, tu będzie R M jeszcze odznaczę. I dalej, kto tu będzie? Tutaj dalej mamy Lucasa Vazqueza dziewięćdziesiąt jeden. Więc oj, oj, dobrze jest. Dobrze jest, muszę przyznać. Lucas Vazquez dziewięćdziesiąt jeden, a więc go biorę. I teraz napastnik. Napastnikiem będzie... Napastnikiem zostanie ikona Ronaldo, a więc świetnie, dziewięćdziesiąt trzy. No i tak się prezentuje ten skład. Dam wam kilka chwil, żeby go obejrzeć. No i to jest dziewięćdziesiąt cztery overalla i sto dwadzieścia zgrania. Wow. To jest rekord na razie kanału. No i jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, dobijcie dwie łapki w górę. No i w komentarzu napiszcie, jaki klub chcecie w następnym odcinku. A więc ja się z wami żegnam. Cześć.